Poświęcenie pionka albo figury w otwarciu może być ryzykowne, ale zrobione poprawnie może zapewnić sporą przewagę. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla Ciebie 5 najostrzejszych gambitów szachowych, którymi zaskoczysz przeciwnika. Pokażę Ci, jak grać te agresywne otwarcia szachowe, ale omówimy też, jakie mają wady i zalety. Ofiarowanie figury na początku wymaga odwagi, ale też wiedzy, jak zrobić to dobrze. Zapraszam na film. Zanim jednak przejdę do gambitów, to przypominam, że partnerem serii filmów edukacyjnych jest marka G2A.com, która wspiera projekt Akademii Szachowej. Link do oferty G2A.com znajdziecie w opisie do tego filmu. A teraz już zapraszam na 5 najostrzejszych moim zdaniem gambitów szachowych. Gambit Evansa jest bardzo ciekawy i nawet był grywany przez bardzo silnych arcymistrzów. Jak go grać? Już Ci pokazuję. Gramy białymi. E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, goniec C4. Tak zaczyna się partia włoska. Goniec C5 i teraz my gramy pionkiem na B4 i wchodzimy w gambit Evansa. No, czarne mają tutaj kilka możliwości. Oczywiście nie muszą bić tego pionka, mogą na przykład odejść na B6, są alternatywy typu goniec E7, różne opcje. My jednak przyjrzymy się dzisiaj biciu na B4. I co w tym momencie gramy białymi? Ano gramy pionkiem na C3, atakując gońca. Czarne muszą gdzieś odejść. No tutaj w tej pozycji bardzo często odchodzą na A5 lub na E7. My się skupimy na tym A5, ponieważ jest to najbardziej popularne otwarcie i w tym momencie gramy białymi pionkiem na D4. Oczywiście tutaj chodzi o walkę o centrum. Czarne mogą na przykład w tym momencie zbić pionkiem na D4 i my robimy roszadę, poświęcając drugiego pionka. Bo jasna sprawa, czarne mogą zbić na C3 i w tym momencie, co mogłoby się wydawać trochę zaskakujące, oddajemy aż 3 pionki białymi, ale to w zamian za to, że mamy rozwój figur. Bo w tym momencie wchodzimy hetmanem na B3 i zobacz, co się dzieje. Stwarzamy baterię atakującą punkt F7, czyli najsłabszy punkt obrony czarnego króla. I tak gwoli ścisłości od razu dodam, że tego pionka na C3 prawie w każdym momencie możemy odbić tutaj białymi, więc to nie jest wielki problem. Najważniejsze jest jednak to, że mamy inicjatywę. I wielkim atutem tego otwarcia jest to, że masz inicjatywę białymi. Niekiedy wadą może być to, że jeżeli nie zagrasz dobrze ataku, no to zostaniesz z trzema pionkami mniej. No nie jest to zbyt dobra sytuacja. Ale tak w gruncie rzeczy zazwyczaj tego pionka na C3 odbijesz, jeszcze jakiegoś zbijesz. No i myślę, że tak racjonalnie w jakichś skomplikowanych wariantach najwyżej zostaniesz pionkiem mniej, ale w zamian za to, że masz inicjatywę. W tej pozycji czarne mają kilka opcji. No, bardzo często grają hetmanem na F6 i w tej pozycji bardzo ważne jest to, żeby zagrać pionkiem na E5. I tak poświęcasz czwartego pionka. Dosłownie czwartego pionka, bo czarne w tej pozycji mogą zbić skoczkiem na E5, ale to jest ogromny błąd, bo w tym momencie gramy wieżą na E1 i zobacz, co się dzieje. Jest związanie na skoczku z E5, skoczek się nie może ruszyć i po D6 gramy gońcem na G5 i się okazuje, że ten czarny hetman znajduje się w potrzasku, bo tak naprawdę no nie ma już on zbyt wielu opcji, jakichś mądrych, powiedzmy, że odchodzi na G6 i w tym momencie bijemy skoczkiem na E5, DE5, wieża E5, szach, atak na króla i na gońca. I na przykład po ruchu gońcem na E6 jeszcze możemy zbić hetmanem na B7. Zobacz, co się dzieje. Atakujemy wieżę, Atakujemy gońca. Komputer to ocenia jako plus 7,43, czyli ogromna przewagę, plus 7,5 punkta w zasadzie. To jest prawie jak hetman przewagi, no dokładnie to jest wieża i 2,5 pionka, no prawie 2,5 pionka, no więc to jest ogromna przewaga białych, partia jest w zasadzie wygrana. Bardzo ciekawym gambitem jest tak zwany gambit Halloween. Jak powstaje? Grasz białymi E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, skoczek C3, skoczek F6. Mamy tak zwaną partię czterech skoczków i w tym momencie poświęcasz skoczka na E5. Tak, całą figurę w zamian za pionka, ale też dodatkowo zdobywasz inicjatywę, bo grasz pionkiem na D4, skoczek G6, E5 i zobacz, te skoczki są mocno ganiane. Skoczek G8 i teraz wchodzisz gońcem na C4 do ataku. I jeżeli czarne nie zagrają najlepszej linii, na przykład zagrają pionkiem na C6, no to okazuje się, że mimo że czarne mają przewagę minus 0,50, to tutaj możesz rozwinąć bardzo groźną inicjatywę. Hetman F3 do ataku. Atakujemy punkt F7. Przyjmijmy na to, że w tej pozycji czarne grają pionkiem na F6, no wydaje się dosyć naturalny ruch. W tym momencie robisz roszadę, czyli zabezpieczasz króla i wprowadzasz wieżę do gry. Następuje D5, przyjmijmy na to czarny grają D5, bijesz w przelocie, a następnie po goniec D6 grasz skoczkiem na E4 i tutaj zakładasz małą pułapkę. Bo jeżeli czarne są nieuważnie, zagrają skoczkiem na E7, to teraz jest mocarne poświęcenie hetmana na F6. Tak, podjeżdżasz hetmanem pod biciem pionka. I jeżeli czarne złapią tą przynętę i zbiją na F6, no to ty bijesz skoczek z E4 na F6. Szach, król odchodzi na pole F8 i jest goniec H6, szach, mat. Oczywiście w tej pozycji czarne nie musiały zagrać słabego ruchu skoczkiem na E7, tylko mogły zagrać goniec E7 i jak widzisz, pozycja czarnych jest mała przewaga, także gra by się toczyła dalej. Ale jeszcze lepiej dla czarnych byłoby, gdyby w siódmym ruchu po goniec C4 zamiast C6, które jak widzisz stwarza potencjalne problemy, po prostu od razu zagrać D5. I tak, czarne oddają drugiego pionka w ofierze, ale po C6 goniec B3 okazuje się, że czarne mają bardzo dobry ruch goniec B4, tutaj związanie na naszym królu, robimy roszadę, goniec C3, BC3 i podskoczek na E7. W tym momencie następuje goniec A3, no bo chcemy oczywiście wprowadzić gońca do ataku, który patrzy na tą przekątną A3, F8, ale czarne po prostu to ignorują, robią roszadę i po naszym, powiedzmy, F4 ofensywnym ruchu grają wieżę E8 i okazuje się, że w tej pozycji czarne mają przewagę. Czyli podsumowując, jest to ciekawy wariant na zaskoczenie, ale jeżeli czarne umieją dobrze grać, to tak naprawdę Gambit Halloween niestety zwykle nie przyniesie najlepszych rezultatów. Gambit wołżański jest bardzo ciekawym wyborem i powstaje po ruchach D4, skoczek F6, C4, C5, D5, B5. Tak zwany Benko Gambit. I zanim przejdę do głównej linii, to chcę Ci pokazać dwie pułapeczki. Pierwsza jest po ruchu CB5, gramy pionkiem na A6, to jest w ogóle główna idea Benko Gambit oczywiście, Gambitu Wołżańskiego. I po skoczek C3 grasz AB5, Skoczek B5, ty teraz grasz gońcem na A6, atakując skoczka z pola B5, no i białe powinny odejść na C3, ale jeżeli białe popełnią błąd w tej pozycji, zagrałem pionkiem na przykład na E3, no to tu go mamy, bo bijesz teraz gońcem z A6 na B5, białe odbijają gońcem na B5 i wydaje się, że wszystko jest ok, ale nie, dlatego że ty wchodzisz hetmanem na A5, jest szach i jednocześnie podwójny atak na gońca z B5. Niezależnie od tego, co zrobią w tej pozycji białe, w następnym ruchu bijesz gońca, no i masz ogromną przewagę. Inną ciekawą pułapką jest to, gdy białe nie zbiją na B5, tylko na przykład zagrają B3. No ruch jak ruch. Bijemy na C4, BC4, G6, skoczek C3 do gry, goniec G7, goniec B2, D6 i jeżeli teraz białe zagrają słaby ruch, skoczek E4, no bo wydawałoby się to taki bardzo fajny pomysł, bo jeżeli my zbijemy na E4, no to białe biją na G7 i zdobywają naszego bardzo silnego gońca, no to tutaj jest bardzo ciekawa pułapka. Zgadzamy się na tą linię i bijemy skoczkiem na E4, bo po goniec G7 mamy teraz bardzo silną kontrę, hetman A5, szach i zobacz, co się dzieje. Okazuje się, że białe nie mają obrony przed szachmatem najdalej w dwóch ruchach, bo muszą się zasłonić gońcy na C3, hetman C3, szach i po hetman D2, hetman bije D2, jest szachmat. Natomiast główną linią jednak jest bicie na B5 i po A6 albo B6 jest taki ruch, albo bicie na A6. Przyjmijmy, że białe biją na A6 i w tym momencie gramy czarnymi pionkiem na G6. Po co? Ano po to, żeby wprowadzić gońca na G7. Po skoczek C3 gramy goniec A6, żeby na ruch E4 mieć bicie na F1 i wymianę gońców, żeby zepsuć roszadę białemu królowi, a po skoczek F3 gramy D6, G3, jest to jedna z opcji dla białych, goniec G7, goniec G2, skoczek B na D7, wieża B1, bo oczywiście białe nie chcą stać na tej przekątnej, bo to trochę jest problematyczne dla wieży z A1. Roszada, roszada, hetman A5 do ataku, goniec D2, wieża F na B8, żeby tutaj atakować tymi wieżami po liniach A i B, stwarzać jak największą presję i po hetman C2 gramy skoczek na G4 z ideą wejścia na E5. O co tutaj chodzi? Ano o to, żeby wymienić skoczka z F3 na polu E5 i żeby nasz skoczek, jeden z tych dwóch, stanął właśnie na polu E5 i miał kontrolę nad centrum. Po A4 gramy wspomniany skoczek G na E5 i po skoczek E5, skoczek E5, B3. Mamy bardzo ciekawą pozycję. Gambit wołżański jest uważany za jeden z najsilniejszych gambitów do grania i jako pełnoprawny gambit jest rozgrywany przez najlepszych arcymistrzów na świecie, więc można spokojnie go grać. Dlaczego? Ano dlatego, że mamy ogromną aktywność naszych figur, mamy świetnego czarnopolowego gońca. Co prawda mamy pionka mniej, ale jak pokazuje praktyka, często tego pionka odbijamy i naszym planem gry jest przede wszystkim walka o linię B. Na przykład gramy w tej pozycji hetmanem na B6 i po H3 możemy zagrać wieża A7.
przygotowując manewr wieża AB7, żeby w przyszłości nacisnąć na pionka B3. Więc mówiąc krótko, gambit wołżański ma bardzo wiele zalet i mało wad, bo de facto mamy tylko pionka mniej i mogę z czystym sercem zarekomendować Ci ten gambit do grania czarnymi. Grając białymi E4 bardzo często spotkasz się z obroną sycylijską. I na obronę sycylijską ciekawym rozwiązaniem jest gambit Morra, który następuje po ruchu D4, CD4, C3. I tutaj czarne mają kilka opcji. Mogą zagrać na przykład D3, czyli tak zwane odwrócone, mogą rozważyć ruch typu D5, jest takie coś, ale bardzo często czarne jednak przyjmują ofiarę na C3. I ty w tym momencie odbijasz skoczkiem na C3. Powiedzmy, że następuje D6, taki typowy ruch w obronie sycylijskiej i ty teraz grasz gońcem na C4. Zacznijmy sobie od pułapki, bo jeżeli czarne tutaj zagrają skoczkiem na F6, no to w zasadzie od razu zdobywasz przewagę, bo po E5, jeżeli czarne są nieuważne i zbiją pionkiem z D6 na E5, to ty grasz goniec F7, partia jest wygrana, bo król musi zbić na F7 i zdobywasz w tej pozycji hetmana. No ale co jeżeli czarne nie wpadną w tą pułapkę i zagrają na przykład pionkiem na E6? No to po prostu rozwijasz figury. Skoczek F3, goniec E7, roszada, skoczek F6, hetman E2, roszada i teraz grasz wieżą na D1. Zobacz, co się dzieje. Patrzysz na hetmana z pola D8. Jeżeli czarne nie do końca wiedzą, jak dobrze grać, na przykład zagrałem pionkiem na A6, to w tym momencie grasz E5. Zobacz, co się dzieje. Czarne nie mogą zbić na E5 pionka, no bo tracą hetmana i partia jest od razu oczywiście wygrana. Jeżeli zaś nie biją na E5, no to muszą zrobić coś ze skoczkiem. Zapewne odchodzą skoczkiem na D7 lub na E8. Jeżeli na D7, no to bijesz na D6 i jest super, to już jest przewaga według komputera 0,77 przewaga. Jeżeli zaś odchodzą na E8, to jest najlepszy ruch dla czarnych, no to bijesz na E6 i po skoczek D6 odchodzisz gońcem na B3. W tym momencie znowu czarne muszą być mega uważne, bo mają co prawda pionka więcej, ale wystarczy jeden niedokładny ruch i robią się problemy. Skoczek C6 przyjmijmy na to i ty grasz goniec F4. Zobacz, co się dzieje. Ogromna presja na tym skoczku z D6, bo po hetman C7 jest wieża D2, wieża D8 i teraz grasz wieża AD1. Zobacz, ogromna presja na tym skoczku, bardzo wiele figur atakuje go. No i czarne mają naprawdę ogromny problem, bo po wieża D7 jest skoczek na E4 i de facto czarne już nie mają jak obronić tego skoczka, bo po E5 jest skoczek E5, skoczek E5, goniec E5. W tym momencie ten skoczek z D6 jest stracone. Jeśli zaś w tej pozycji czarne nie zagrają tego słabego ruchu A6, który się wydaje naturalny jak na obronę sycylijską, tylko na przykład skoczek BD7, to i tak grasz goniec F4. Naciskasz na punkt D6. No i co prawda czarne mogą zagrać E5, ale w tym momencie grasz goniec G5. Zobacz, co się dzieje. Nagle pole D5 jest słabe. Jest wiele problemów w pozycji czarnych. Powiedzmy, że czarne grają znowu A6, no bo w obronie sycylijskiej bardzo często czarne chcą zagrać B5, ale ty w tym momencie już grasz goniec F6, skoczek F6 i w tym momencie masz ruch skoczek E5. Odbijasz pionka, dlaczego? Bo czarne nie mogą odbić na E5, ponieważ tutaj jest związanie. Jeśli zaś odbiją gońcem na F6 czarne, no to grasz wieża D6 i pionek też jest odbity. Także gambit Morra jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. Jego największą zaletą jest to, że jest prosty do grania, bo to ustawienie z wieżą D1, w przyszłości też wieża AC1 jest bardzo proste do zapamiętania. Natomiast jego wadą jest to, że jeżeli czarne znają teorię, to możesz mieć wyzwania, żeby wyrównać białymi. Niekiedy naprawdę to jest problem. Myślę, że gambit Morra jest bardzo dobrym rozwiązaniem na blica, a w partiach klasycznych też potrafi się obronić. Ciekawym otwarciem jest też Stafford Gambit, pełen pułapek. Powstaje on po ruchach E4, E5, skoczek F3, skoczek F6, Petrov Defense i po skoczek E5 gramy skoczkiem na C6. Białe najczęściej tutaj przyjmują ofiarę na C6, odbijamy DC6, no i tutaj jest kilka możliwości do gry białymi. Przyjmijmy, że w tym momencie grają pasywne D3, żeby pobronić pionka C4. Ty teraz grasz gońcem na C5. Jeżeli teraz białe zagrają gońcem na G5, wydawałoby się naturalny ruch, to to jest ogromny błąd, bo my teraz bijemy skoczkiem z F6 na E4, łapiemy sobie oh no, my queen and my knight. No i teraz niezależnie od tego, czy białe zbiją tego skoczka, no to w tym momencie grasz goniec F2 i po król E2 goniec G4 zdobywasz hetmana, a jeżeli białe zbiją hetmana, no to grasz goniec F2 szach, król E2, goniec G4 jest szachmat, koniec partii. Inna pułapka jest wtedy, gdy białe po biciu na C6 zagrają pionkiem na E5, atakując naszego skoczka. Bo my teraz wchodzimy skoczkiem na E4 i po D4, który się wydaje totalnie naturalny ruch, gramy hetmanem na H4, atakując punkt F2. Jeżeli teraz białe się pomylą i zagrają pionkiem na G3, to teraz bijesz skoczkiem na G3. No oczywiście, dość jasne jest to, że nie można bić z H2 na G3, bo wtedy zdobywasz wieżę. A drugi wariant jest taki, że jeżeli białe zbiją pionkiem z F2 na G3, to teraz wchodzisz hetmanem na E4 i jest szach oraz podwójne uderzenie na wieżę z pola H1. Niezależnie od tego, co zrobią białe, na przykład hetman E2, no to bijesz hetmanem na H1 i mamy ogromną przewagę, tu już minus 1,17. Co jeśli jednak białe nie wpadną w żadną z pułapek i zagrają w miarę normalne, oczywiste ruchy typu na przykład skoczek C3? No to teraz wchodzisz gońcem na C5 i jeżeli teraz białe popełnią błąd i zagrają pionkiem na D3, wydawałoby się zupełnie naturalny ruch, tak? Broni pionka z E4, otwiera gońca z C1 z potencjałem na ruch goniec G5 i tak dalej. Ale nie, okazuje się, że to jest słaby ruch, bo my teraz wskakujemy skoczkiem na G4 i zobacz, co się dzieje. Atakujemy punkt F2 i okazuje się, że w tej pozycji białe nie mają żadnego dobrego ruchu. No, jedyny sensowny to jest zagrać gońcem na E3 i oddać z powrotem pionka, którego poświęciliśmy, ale my w tej pozycji bijemy skoczkiem na E3, F E3 i po goniec E3 odbijamy pionka, a także mamy już małą przewagę z minus 0,39, czyli mała przewaga czarnych. Podsumowując, Stafford Gambit jest pełen wielu pułapek, które można złapać białe. Jednocześnie, jeżeli białe grają poprawnie, to też można złapać tutaj na wykroku. Natomiast gwoli ścisłości trzeba dodać, że jeżeli białe nie popełnią błędu i zagrają normalne ruchy, poprawne według komputera, czyli na przykład D3, goniec C5, goniec E2 z dalszym planem roszady oraz C3, no to mają przewagę według komputera plus 0,72. Czyli to jest gambit, który można próbować czarnymi i da się tutaj wygrać szybko partię, na przykład łapiąc kogoś w pułapkę, ale jednocześnie jeżeli białe dobrze znają teorię, no to mają w tym gambicie przewagę. I to już wszystko na dziś. A jaki jest Twój ulubiony gambit? Koniecznie napisz w komentarzu pod tym filmem. Szachmat, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.